Ciężarek Grippa, czyli wasz ulubiony kształt ciężarka, dostępny jest teraz w gramaturach, które na pewno przypadną do gustu karpiarzom uwielbiających hardkorowe, dalekie wywózki. Mianowicie ciężarki te dostępne są teraz w gramaturach siedemset pięćdziesiąt, pięćset oraz czterysta gramów. Kształt ciężarka sprawia, że zestaw bezpiecznie nawet leży na bardzo pochyłych stokach, na miękkich podłożach chociażby typu piasek. Powłoka ciężarka została tak zaprojektowana, aby doskonale ona się maskowała z praktycznie każdym rodzajem dna, czyli z mułem, z piaskiem, żwirem, czyli no, zestaw praktycznie jest wtedy nam niewidoczny na dnie. Ciężarek wyposażony jest w bardzo duży krętlik, który pasuje do wszystkich klipsów dostępnych na rynku. Śmiało tutaj mogę powiedzieć, że jest to jeden z takich produktów, gdzie, gdzie, gdzie stosunek ceny do jakości naprawdę jest jak najbardziej w porządku.